Witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj powiemy sobie na temat może niektórym znanego treningu Starting Strength. Dla kogo ten trening będzie przeznaczony? Po pierwsze, będzie on przeznaczony dla osób początkujących, czyli takich, które nie mają problemu z dorzucaniem ciężaru z tygodnia na tydzień, z treningu na trening, czyli mogą po prostu progresować liniowo bez problemu. Po drugie, dla osób, które kiedyś zbudowały siłę, miały jakąś cięższą kontuzję i chcą w dość szybkim tempie odbudować tą siłę. Po trzecie, dla osób, które mają problem z nabraniem masy i po czwarte, dla osób, które chcą zacząć bawić się w trójbój. Dobra, więc jak ten trening wygląda? Jest to FBW podzielone na 2 dni A i B. W każdym dniu będziemy mieli po 3 ćwiczenia robione schematem 3x5, czyli 3 serie po 5 powtórzeń. Jak wygląda trening A? Więc zaczynamy go od przysiadu ze sztangą 3x5. Drugim ćwiczeniem jest wyciskanie leżąc lub wyciskanie żołnierskie 3x5 i trzecim ćwiczeniem jest martwy ciąg, z tym, że tutaj robimy jedną piątkę. Dlaczego robimy tutaj jedną piątkę? Ponieważ martwy ciąg jest najcięższym ćwiczeniem do zregenerowania się i najmocniej obciąży nasz układ nerwowy. Trening B. Również trening B zaczniemy od siadów i również 3x5. Drugim ćwiczeniem będzie, w zależności co wybraliśmy w pierwszym dniu, wyciskanie żołnierskie lub wyciskanie leżąc 3x5 i trzecim, ostatnim ćwiczeniem będzie wiosłowanie 3x5. Dobra, jak ćwiczymy na przestrzeni tygodnia tym treningiem? Więc poleca się go robić poniedziałek, środa, piątek lub wtorek, czwartek, sobota. Tak, żeby nie było dwóch jednostek treningowych dzień po dniu z rzędu, tylko żeby był dzień przerwy pomiędzy nimi. Ok, powiemy sobie, dlaczego w tym planie jest tak mało ćwiczeń. Po pierwsze, jest to plan na budowanie siły, a nie kreowanie sylwetki, więc na pewno nie polecałbym go osobom, których priorytetem jest sylwetka, tylko osobom, których priorytetem jest siła i chcą, żeby ta sylwetka była efektem ubocznym tej siły. Więc do kreowania naszej siły nie potrzebna jest nam aż tak duża objętość. Po drugie, tak mała objętość pomoże nam w lepszych adaptacjach, czyli lepiej będziemy budować naszą siłę. Dalej, jeżeli uważamy, że te 3 ćwiczenia po 3x5 to jest mało, To tak naprawdę tak nie jest, bo są one poprzedzone seriami wstępnymi, rozgrzewkowymi i jeżeli dołożyć takie 4-5 serii rozgrzewkowych przed każdym ćwiczeniem, to momentalnie ten plan staje się bardziej rozbudowany. Nie jest to coś takiego, że przychodzisz na siłownię i robisz 3 serie siadów, 3 serie wyciskania, seria martwego i idziesz do domu. Zanim dobrze się rozgrzejesz, to będzie dużo więcej tych serii. Co jeżeli chodzi o ciężar? Powinniśmy zacząć z dużo zaniżonym ciężarem, po to, żeby progresować sobie przez cały czas tego treningu, żeby nie mieć z tym problemów. Dobra, jeżeli chodzi o przysiad, to wykonujemy go 3 razy w tygodniu, więc ciężko będzie nam dokładać co trening. Ja radziłbym tutaj dokładać co 2 sesje przysiadów. Na przykład jeżeli robimy w poniedziałek 40 kg, to 3 razy 5, to w środę również zróbmy 40 kg 3 razy 5, a w piątek dołóżmy 5 kg lub 2,5 kg. Czyli wyglądałoby tak: poniedziałek 40 kg, środa 40 kg, piątek 42,5 lub 45, w zależności od nas, jak się czujemy z tym ciężarem. Jeżeli chodzi o wyciskanie leżąc lub też wyciskanie żołnierskie, bo będziemy robić jedno z nich 2 razy w tygodniu lub raz w tygodniu. Więc radziłbym tutaj dokładać co sesję wyciskania. Będzie to wyglądało w ten sposób, że w poniedziałek wyciskamy 40 kg, 3 razy 5 i kolejna sesja wyciskania będzie w piątek, czyli dokładamy sobie 2,5 kg, będziemy robić 42,5. Kolejna sesja wyciskania będzie w środę i również sobie dokładamy 45 kg, więc dokładamy sobie co sesję wyciskania. Jeżeli chodzi o martwy, to również będziemy robić go 2 razy w tygodniu lub raz w tygodniu, więc tak samo polecałbym dokładać co sesję martwego ciągu. Czyli jeżeli w poniedziałek robimy martwy ciąg 60 kg, to następna sesja wypada w piątek, więc w piątek robimy 65 kg. Potem w środę 70 kg. Martwy ciąg jest dość łatwym ćwiczeniem do progresowania, więc radziłbym tutaj dokładać po 5 kg, w przeciwieństwie do wyciskań, na których jest nam ciężej progresować i tam radziłbym dokładać po 2,5 kg. A jeżeli ktoś chciałby trenować tym planem, a według niego jest za mało ćwiczeń i nie przejdzie to u niego, to moja rada jest taka, żeby dołożyć na końcu każdego treningu jakieś lekkie ćwiczenie, lekką asystę, na przykład wznosy w bok, czy biceps lub triceps w 3 seriach po 8-12 powtórzeń, takie, żeby to było przyjemne do zrobienia na pompę, ale żeby nie zakłócało tego progresu w naszych głównych ćwiczeniach. Podsumowując, Jeżeli jesteś osobą początkującą i chcesz nabrać sporo siły, to Starting Strength będzie idealnym treningiem dla Ciebie. Prawdopodobnie pozwoli Ci przestać być początkującym i po zakończeniu go będziesz musiał sięgnąć po jakieś bardziej zaawansowane metody progresji niż progresja liniowa. Jeżeli coś było niezrozumiałe, to w opisie filmu opiszę ten trening, dam schemat, jak on wygląda, więc zerknijcie tam. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli się podobało, subskrybujcie nasz kanał i dawajcie łapki w górę. Dzięki. Na razie.